Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Kamal, a to jest trzydziesty dziewiąty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Assassin's Creed trzy Remastered. E, dobra, moi drodzy, generalnie tak, no przede wszystkim w tym odcinku chciałbym w końcu wykonać e, wszystkie misje osadników, przynajmniej no te, które będziemy mieć e, oczywiście dostępne, no bo nie wiem, może jakaś się jeszcze po tych wszystkich e, pojawi. Także cóż, no pójdziemy sobie e, na misję tutaj. Dobra, let's go. Tu mamy chyba takiego karczmarza naszego, czy gospodarza? Coś w tym stylu, no dokładnie. Pogadajmy. Pasterz dla owieczek.
Excuse me. Might I impose upon the kindness in your heart to give bed and board to a weary traveler?
Oh, traveler from where?
Across an ocean, London.
English!
Rest assured, I'm not the king's man. A great kindness. Bless you.
We work hard for what we have here, old man. What is it you do exactly?
I wish to provide God for those who seek his salvation, not spoon-feed his word to those who already have their own. An outlook not shared by the monarchy.
Lord knows some of us have things to confess.
Ollie and I have been missing our Sunday Mass.
I'd like Maria to read the Bible. I'm sure if we all pitched in, we could build a church. If you'd be our pastor. Connor?
Welcome, Minister.
Father. Father Timothy.
Zgromadź tysiąc funtów, aby zbudować kościół. E, tylko tysiąc. Kurde, ale trochę to śmieszne w sumie, że my go tak nagle totalnie z tyłka przyjęliśmy, totalnie obcą osobę jeszcze z Londynu. No ale dobra.
Be well this day.
Okej, ojciec Timothy ksiądz służy wskazówkami moralnymi wszystkim mieszkańcom domostwa. Ale co, czyli na przykład teraz jakieś lepsze morale będą, czy coś w tym stylu tej wioski? Nie wiem, ale na pewno będziemy mieć dla niego jakieś misje za chwilę. No okej, trochę to śmieszne, muszę przyznać. Ja nie spodziewałem się w ogóle tego typu budowli w naszej osadzie, w sensie kościoła i tak dalej, no ale spoko. Ale nie no, widzę, że nie mamy dla niego żadnej misji, ale za to mamy kolejne dwie misje tutaj. Poczekajcie i... No dobra, tepniemy się w to miejsce, niech będzie. Jestem ciekaw właśnie, ile tych jeszcze misji osadników zostało nam do końca gry, bo w sumie zaś ta Prudence potrzebuje pomocy. Ja pierniczę, ona ciągle potrzebuje pomocy z czymś. Dobra, co ona tam ma dla nas? Czy ona rodzi? Czy ona rodzi?
Connor! Thank the Lord!
Lekarza bez kitu. <laughs> Chyba tak.
Prudence, are you all right? What are you doing out here in the woods?
Connor! Thank goodness! The baby's coming!
We need to get you to Doctor White.
No! I can't move! Take my horse! Bring him here! Go!
Okej. Dobra, lecimy po doktorka. Dobra, znajdź konia, przewieźć doktora White'a. Lecę, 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 ja pierdzielę. To niezłe komplikacje.
Jeszcze nawet nie mogę konia popędzić, pozdrawiam. Czekajcie, bo jeszcze oczywiście zboczyłem z drogi, bo jak żeby inaczej. Kurde, konik, szybciej, czasu nie ma. Ja pierdzielę, tam się dziecko rodzi i tego typu bęc bęca, ty kurde marudzisz, że za szybko ci. Dobra, tędy chyba, nie?
Doctor White, come with me now.
What's wrong?
Prudence is in labor in the forest.
In the forest? What in bloody hell is she doing out there?
Does not matter.
Dobra, on jedzie za nami, chyba jedzie, nie?
We need to get Warren.
Now?
Yes!
No to co teraz? Zabierz Warrena. Kurde, jeszcze muszę zawracać, serio? Ja pierdzielę, zaraz mi się czas skończy i tyle będzie. Gdzie jest Warren? Ja nawet nie wiem, po której stronie on jest rzeki. No i chyba niestety po tej drugiej.
Warren, are you here?
Nie no, naprawdę tędy nie przy... Eee, no, konik jedź, no! Może ten, ten koń jest tak tępy, że po prostu nie wytrzymam zaraz. Mi tu czasówka leci, a ten koń to nie wiem. No chyba sam dla siebie tu jedzie w tej grze. Którędy tam się jedzie? Tu chyba drogą. Dobra. Chciałem sobie skrócić drogę, a wyszło jak zwykle. No ale okej, no powinniśmy chyba zdążyć, wydaje mi się. Gdyby ten koń mógł jechać sprintem dłużej niż pięć metrów. No co jest? Eee... No halo, Warren! Nie, on się zbugował, no. Mogę jakoś zacząć od nowa? Nie wytrzymam zaraz po prostu. Co się z tą grą ostatnio dzieje? To jest błąd na błędzie po prostu. Ja pierdzielę, to się nie da grać normalnie. No kurde, już... Ej, no irytują mnie już te wszystkie błędy, serio. Bo wiecie, to jakby... Mm, no są dwa rodzaje glitchy, nie? W grach. Są glitche śmieszne, które jakby no nie przeszkadzają w przechodzeniu jakiejś misji, poznawaniu fabuły i tak dalej, nie, nie irytują. Ale jest też drugi rodzaj błędów, które są nie do zniesienia, yy, przez które po prostu psuje się gra. No i mamy tu, mamy w tej grze coraz więcej
Doctor White, come with me now.
What's wrong?
błędów właśnie takich.
Prudence is in labor in the forest.
In the forest? What in bloody hell is she doing out there?
Does not matter.
We need to get Warren.
Now?
Yes!
Dobra, jak się po tego Warrena jechało tutaj tą drogą, mam nadzieję, że on wsiądzie tym razem. Ech. No cóż.
Warren, are you here?
Co on reaguje, czy nie? No Warren! No co jest?
Over here.
O.
What's the trouble? Where is she?
Dobra, spróbuję doktora.
Tell me how she seemed to you.
In great pain. She could not move herself.
Was she pale? Was there blood?
Not that I saw.
Might be we have some time.
Ja będę...
We must hurry.
A będę się śmiał, jak tam dojedziemy, a ona już urodzi, nie? To by było śmieszne w sumie. No ale dobra. Jedźmy szybko. Nie, okej. Trzymaj się blisko so... Nie. Nie, błagam mnie. Błagam mnie. No zobaczcie, co oni są tępi, no. Kto tam utknął? Kurde, doktorek. Pierdziele, nie wytrzymam z tą grą, naprawdę. No te błędy są nie do zniesienia już momentami, ile można?
Hello, Doctor. I think I can manage at the moment.
Is she all right, Doctor?
No, she's not all right. She's having a baby, and here, by the looks of it. He is. Looks to be in fine health as well. Has a good set of lungs on him. <laughs> No, I don't mean to rush you, but we need to get both you and... Does he have a name yet?
Hunter.
No okej, ciekawe imię. Dobra, udało się, ja pierdzielę, mówię naprawdę te błędy momentami. Okej, Little Doctor może teraz wytwarzać lekarstwa poziomu pierwszego. Aha, on dopiero lekarstwo może wytwarzać? A nie robiliśmy jakiejś misji dla niego? Nie, my go chyba ściągnęliśmy tylko do osady wcześniej, okej. Dobra. Kurczę, nie wiem, ta gra naprawdę, im dłużej gramy w to, w sensie im dłużej ten let's play nagrywam, im więcej się odcinków pojawia, to tym więcej jest jakichś po prostu dziwnych glitchy i to... Mówię, te glitche nie są takie, że ha, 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 śmiesznie, bo nie wiem, gościowi głowę urwało albo coś takiego. Nie, to nie są takie bekowe błędy, tylko... No mówię, to są błędy, które po prostu utrudniają rozgrywkę w sposób znaczący, no i denerwuje mnie to już powoli. Dobra, co my tu mamy? No, mamy stolarza naszego. Pogadajmy z nim. Rzemieślnicze narzędzia.
I don't mean to be a bother, but I wanted to ask you something. When my cart went up in flames, I lost most of my tools. I've got some spares back at my shop in Boston, but as you know, I'm not really welcome around there. I thought if it wasn't too much trouble, you could help me retrieve them?
What would you have me do?
Watch my back while I gather them. Meet me in Boston at my old shop.
Aha, ja myślałem, że my po prostu przyniesiemy te narzędzia i tyle. No ale dobra, spoko. Okej, to teraz tak, Boston, Boston, Boston. Dobra, pytanie, gdzie on będzie w tym Bostonie? Tepniemy się na środek. Będzie najprościej. Dobra. W Bostonie chyba w sumie nie mamy nic do roboty, z tego co pamiętam. Poza tą jedną misją tego gościa teraz, tam się możemy tepnąć. A nie, przecież jest ta nieszczęsna misja kurierska zbugowana, no tak. Może poza nagraniem spróbuję jeszcze raz zrobić, już sam nie wiem co z tym... Co z tym począć? Dobra, którędy ja tam muszę iść, jakoś tędy sobie przebiegniemy przez ulicę.
Dobra. Kurczę, powiem wam, moi drodzy, że z jednej strony chciałbym się już powoli za fabułę zabrać, bo yy, w sumie tym misjom pobocznym poświęciliśmy ostatnio naprawdę sporo czasu. I nie ukrywam, że no chciałbym już się zająć um, właśnie aktywnościami fabularnymi, jakby nie patrzeć.
Father, good to see you.
No ale cóż, no siema, siema. Okej, idź z Lancem do jego sklepu. Nie ma problemu. I tak się po prostu zastanawiam, ile wiecie, jeszcze tych misji osadników nam zostało, bo w sumie nie sprawdzałem tego na necie.
Been trying to avoid eye contact with my old neighbors. So far, so good. Not so worried now you're here.
How are you doing otherwise?
Oh, all right, I suppose. Things never really go as planned, but that's life.
Really? How do you mean?
You know, you make a plan and it all goes awry and nothing gets better, only slightly different.
Sounds like you have had a string of misfortune. It will pass.
Miejmy nadzieję, że to minie faktycznie. No ale w sumie tutaj Lance trochę ma rację, no takie jest życie, układamy sobie plany, a, a tak naprawdę życie się z naszych planów trochę nabija, jakby nie patrzeć. Dobra, jesteśmy.
What are you doing here?
Sweeping my steps, if it please you.
Since when are these your steps?
Since I bought them three weeks ago.
From who?
The owner, via his apprentice. Owner shipped off out of town. What's it to you?
I am the owner.
Not anymore, mate. Sorry. Better sort things out with your apprentice. He's often at the pub over there, but I'm sure you already knew that.
Patrick.
No okej, czyli pewnie będzie trzeba wyjaśnić tego czeladnika. No dobra. To lecimy. A on tu stoi, no to nieźle zachlapał, już widać. Pewnie nie jeden raz.
Lance!
Patrick, what gave you the right to sell my shop?
Well, you were run out of town. I thought you'd never come back, so I sold it all. The shop, the tools. It's rough luck. Anyway, it's been great chatting, but I must be off. Have a nice life.
No to nieźle.
What rot! Tools are a woodworker's lifeblood! He'd never sell them! I bet he's got them stashed somewhere.
Then we follow him.
Śledź O'Harę. No dobra. Kurde, muszę jeszcze z N P C-em towarzyszącym śledzić. Mam nadzieję, że nie odwali jakiejś maniany, że nas wykryje ten O'Hara nagle. Czy tam Patryk, whatever. No, O'Hara to jego nazwisko. Patryk imię. Dobra. Gdzie on tam idzie? Ale w sumie Lance może mieć rację, skoro to są takie giga koks ultra narzędzia. To w sumie po co by je miał sprzedawać? Pewnie by chciałby sam zrobić z nich użytek. Chyba że mu się nie chce. Wtedy <laughs> no patrzcie, jak on idzie za mną. No nie mogę.
Dobra, może przyspieszmy trochę, bo zaraz nam z oczu zniknie i tyle będzie. Dobra, no spokojnie. Nie wiem, czy ja się mogę kitrać w sianie na przykład. Eee... Eee... Co to było? What the fuck? Co ten koleś zrobił? Czy on się poszedł skitrać przed wykryciem, czy znaczy poszedł, pobiegł sprintem wręcz? Ja pierdzielę, co to było? Nie wiem, powiem wam, że im dłużej w to gramy, tym mniej biorę tą grę na poważnie, bo naprawdę te błędy dziwne to... Ale tak z drugiej... No gościu, idź dalej. Dobra, poczekajmy chwilę. Ale tak z drugiej strony może to i dobrze, że mamy trochę śmiechu w tej grze. Chociaż... No cóż, wolałbym, żeby to... Twu... Ja pierdzielę! No nie mogę. Chociaż wolałbym, żeby twórcy nam dostarczyli humor, nie wiem, za pomocą jakichś cutscenek śmiesznych czy coś, a nie za pomocą błędów, no ale dobra. Bez przesady. Gdzie on, kurde, zapiernicza tak? Nie wiem, no wygląda na to, że chyba doszliśmy na miejsce. Oho.
I'll load these in the cart come nightfall and be in New York, free of this rubbish for good.
A, planował sprzedać te narzędzia. O, zaraz zobaczymy, gościu. Hello. What the f... Eee... Co, co, co? Dobra, zobaczmy. Czemu on nas nie, nie wykrył? Nie wiem, to było dziwne, nieważne.
Well, that's something at least. Thank you. I still can't believe he sold my shop. I'll see you back at the homestead.
No, spoko. Nara Lens. Okej. O, mamy jakiś schemat, konwój morski. Dobra. Ejku, ale te misje to czasami naprawdę, no koleś centre, ten koleś, który we mnie wszedł. Okej, towary poziomu drugiego, no w sensie ten, którego miałem śledzić, wszedł we mnie centralnie. Nic się absolutnie nie stało. Nie wykrył. Znaczy, wiadomo, z jednej strony dobrze, że mnie nie wykrył, bo mi się irytował, że mnie wykrył, ale z drugiej strony powinien mnie chyba wykryć, wydaje mi się, no ale dobra. Jakieś tam schematy nowe. Dobra, czy mamy jeszcze jakieś misje osadników? No tu z tego co widzę nic nie ma. Okej, na pograniczu jeszcze. A, mamy do załatwienia tych. Mm, jak oni się zwali? Bostońskich pięściarzy jeszcze. W Nowym Jorku chyba nic już nie ma do roboty, z tego co pamiętam. Zaraz zobaczymy jeszcze. Na razie się zajmiemy pograniczem, bo pamiętam, że tu na pewno mieliśmy coś do zrobienia właśnie tych pięściarzy bostońskich.
Więc pójdziemy sobie to... Czemu ta pograniczność tak wczytuje dłużej niż cała reszta? Także tych pięściarzy sobie na pewno e, załatwimy. Nie wiem, czy mogę tu konia wezwać, czy nie. Chociaż z tym koniem to też tak, ale dobra, jak, jak pojedziemy po drodze, nie powinno być z koniem problemu, czekajcie. Okej. Dobra, chodź konik. Mam nadzieję, że dasz radę dojechać na miejsce. Bez jakichś większych problemów. A nie, tu przynajmniej jest droga, także w miarę szybko się poruszamy, spoko. Dobra. Wiecie, koń dobrze działa, dopóki na drodze jesteśmy. Jak zjeżdżamy z drogi, to jest problem. Dobra. Kurde, tu trzeba tym manewrować normalnie. Jakby nie wiadomo, co to była za maszyna. Ten kuń. A to tylko jeden koń mechaniczny. Dobrze w ogóle jadę? Nie wiem, czemu ja w ogóle mam rozgłos? Nie, ja chyba źle jadę. Moment, czemu mi w ogóle ten znacznik zniknął znowu z mapy? Ale nie, chyba dobrze jadę, bo to jest gdzieś tutaj. Tak, dobra, okej, dobrze jechałem. Okej, wyjmę sobie pięści, żeby nie było przypału. Dobra, pogadajmy, żądło. No to walczmy, dawajcie panowie. Kurde, ale z tymi pięściarzami. Oho, pchnął mnie dziad. A, przełamanie obrony i tyle, i możemy spamować kwadrat. Nie, no łatwiej są ci pięściarze. Jeszcze raz mu przełamać. W ogóle strasznie wolny ten koleś. No okej, jeszcze raz będzie trzeba mu obronę przełamać. Easy. <laughs> No, super walka. Okej, znajdź stryczka w Bostonie i rzuć mu wyzwanie. Dobra, to lecimy do Bostonu od razu w takim razie. A, jest misja osadników. O, no i teraz pytanie, jak to... Hmm... Skąd mi tam będzie najbliżej? To jest w takim głupim miejscu, to jest centralnie na środku. Dobra, pójdziemy sobie z tego fortu. Będzie chyba najszybciej. Dobra, polecimy sobie na tą misję. Tych, tego pięściarza... Nie wiem, tego pięściarza pewnie w następnym odcinku sobie załatwimy. sześćset metrów! Łocie, panie, trochę daleko. Dobra, czekajcie, konik. Bez konika to się nie obejdzie. Nie obędzie czy nie obejdzie się mówi? Nie obędzie się chyba. No, nieważne. Ja tu lubię sobie przekręcać różne powiedzenia. Dobra. Wjedziemy sobie na tą ścieżkę. A, już sto metrów, okej. W sensie sto metrów, no minus sto metrów. Dobra, z koniem nie powinno być tak źle, tylko szkoda, że on właśnie tak krótko może galopować, no. Ten galop to ile trwa? No dziesięć sekund. W Red Deadzie na przykład nawet, znaczy wiem, że Red Dead oczywiście wyszedł później, ale przykładowo w Red Deadzie, wiecie, ten konik to jednak był bardziej wytrzymały. Mm, pytanie teraz, którędy ja muszę pojechać w zasadzie. Mam nadzieję, że tędy przejedziemy. Zaraz zobaczymy jeszcze.
Dobra, konik, nie denerwuj się. Ale teoretycznie powinniśmy tu przejechać. Czemu ja mam rozgłos w ogóle? Nie wiem, może to wynika z tego, że tu mamy fabułę? To jakby ze skryptu jakiegoś fabularnego wynika, że mam ten rozgłos na pograniczu? Nie wiem, nie wiem. Mam też nadzieję, że przypadkiem fabuły nie odpalę, bo byłaby lipa. O kurde, to mamy teren strzeżony. I tu jeszcze Brytoli. No to fajnie, nie? Ogółem. Musimy jakoś tak rozegrać, żeby mnie nie zobaczyli. Chyba że spierdzielę szybko. Dobra, udało mi się uciec. A i teraz którędy by pojechać? Dobra, możemy już chyba na przełaj, wydaje mi się. Nie powinno być raczej problemu. Albo i będzie problem, bo tu jest rzeka. Trudno, dobra. To polecimy z buta. To już jest dosyć blisko, więc... A teraz chyba z Miriam pogadamy, co? Wydaje mi się, bo ona chyba na pograniczu polowała, z tego co pamiętam. Zaraz zobaczymy jeszcze. Jest chyba jej chata. A nie, to... A, Norrisa tu mamy, okej. A no tak, bo mieliśmy mu pomóc jakieś tam materiały chyba ogarnąć specjalne dla tego noża. E, dla Miriam.
Connor, I need to prepare some explosive. My guess is the bang will bring some unhappy English.
Hmm. No doubt. I had best prepare some things myself.
Looks like you have a little time.
Okej, broń wejścia do kopalni. No dobra. Czyli rozumiem, że zaraz się Angole zlecą. To w sumie możemy w te beczki strzelić, poczekajcie sobie może. Wyposażę się w pistolet. Trochę będzie przypał, jak strzelę w te beczki, jak jestem... Znaczy, jak tu po pierwsze konik stoi, a po drugie jak ja tu stoję, no ale to już tam. No Oris, jak tam robisz kabum, czy nie? Na razie nie ma kabum. Poczekamy jeszcze chwilę. Okej. Zaraz będzie kabum. Dobra. No okej, rozumiem, że on będzie wydobywać, a my musimy poczekać chwilę, no dobra.
Sacre Dieu! I think they are coming!
Spokojnie, stary. O kurde, cała armia idzie. Dobra, dawać maczugę. No dzień dobry, panowie. Jakie ready weapons? Kurde, co sobie myślicie? Pięknie. Jemu obronę przełamiemy, bo inaczej go nie walniemy. Okej, nice. E, łatwo idzie. Szkoda, że mi się seria przerwała. Dobra, poszło.
I need a few more blasts. Be careful!
Aha, jeszcze... A jeszcze kilku eksplozji potrzebujesz? No gościu, ty jesteś jakiś nienormalny człowiek. To nieźle, trochę będziemy czekać w takim razie. No dobra, no to poczekamy.
Jestem ciekaw w sumie, czy potem jeszcze jakieś misje osadników nam zostaną, bo tak jak mówię, chciałbym się już zabrać za fabułę trochę. No ale też tak jak mówiłem, no jest to chyba taki, no jeden z ostatnich, powiedzmy, luźniejszych momentów w tej grze, więc mimo wszystko no chciałbym sobie dokończyć właśnie wszelkie jakieś poboczne aktywności, zrobić już tak na maksa maksa. No a później właśnie... Nie. O! Powoli zauważyłem, kiedy on wybiegł. No a później dopiero za tą fabułę się zabrać, ale wydaje mi się, że już chyba mamy...
Sacre Dieu! I think they are coming!
No ja wiem, widzę, widzę. Ale wydaje mi się, że już mamy chyba końcóweczkę tych aktywności, więc nie powinno być problemu z tym już. Gdzie wy jesteście? Co nic, z lasu jakoś przychodzą z lasu. Czekajcie, bo ja nie mogę tam za blisko podchodzić, bo zaraz gra mnie upomni, że jestem poza strefą. Au, fuck. No spokojnie. Dobra. Ładnie. Okej, tego nie tyram serią, bo i tak musimy go wykończyć inaczej. Teraz? Pięknie. A jeszcze mam gości. Okej. Dobra, nie tak, nie tak. Teraz może? Pięknie.
This is my last one. Just a little longer.
Oj, Norris, Norris, ja się tak dla ciebie staram, żebyś ten nóż so- sobie zrobił dla Miriam. Mam nadzieję, że się chociaż ucieszy. No to było śmieszne w sumie, jak on by tak, wiecie, pocił się nad tym nożem. Że te materiały, bry, eliminowanie brytoli i w ogóle, a nagle się okaże, że nie wiem, ona ma w dupie ten <laughs> nóż, że jej się nie spodoba czy coś. To było śmieszne w sumie. Znaczy takie śmieszne, prawdziwe. Starasz się dla kobiety, wiecie o co chodzi, robicie nie wiadomo jakie rzeczy, pościgi, wybuchy, jakieś rozwalanie brytoli, strzelaniny, a ten, a ona i tak powie, że, że nie. No cóż. Pewnie tak będzie, założę się. No ale jeszcze zobaczymy. Może będzie mały plot twist i jednak nie.
Sacre Dieu! I think they are coming!
Hopie, ty już powtarzasz trzeci raz to samo zdanie. No to najpierw tu podejdźcie, panowie, nie? Oni idą, czy co robią? Nie, panowie, nie, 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 bez, bez, bez strzelania. Pięknie. Nice. O ty kurde, puszczaj. Ostrożnie. No co jest ty? Nie zdążyłem kliknąć. Okej, teraz go szybko pod nogi. Nice. Właściwie w nogi, nie pod nogi. No i co? Jaki zadowolony.
Got everything! Time to go!
No super, time to go. Czemu ma jakiś taki in, inniejszy ryjec niż ma w cutscenkach normalnie? Przecież, ej, Norris wyglądał inaczej przecież. No cóż. Ale nie, powiem wam, że od początku te, te, tego let's playa akurat widzę, że ryjce w tej grze są naprawdę strasznie dziwne. Jakieś takie z plasteliny jakby zrobione. Dobra, towary, po, minerały poziomu czwartego. No i git szacun, nie? Dobra. Tu mamy, widzę, jeszcze jakąś misję. No dobra, możemy się za nią w sumie zabrać, moi drodzy. Niech będzie. Myślę, że na jeszcze jedną misję nam starczy czasu. O, tylko przydałoby się jakoś tam w miarę szybko dostać. Szkoda, że na tym pograniczu mamy tak mało tych y, punktów szybkiej podróży. Przydałoby się o wiele więcej. Bo na przykład w miastach mamy mega dużo punktów tej szybkiej podróży, serio, tam jak już wszystko sobie odkry... Wiadomo, że trzeba trochę nad tym posiedzieć, żeby te punkty szybkiej podróży poodkrywać, ale jak już to zrobimy, no to naprawdę jest ich bardzo dużo i po tym mieście można się przemieszczać mega sprawnie. A jeśli chodzi o, o właśnie pogranicze na przykład, no to jest tutaj spory problem z tym przemieszczaniem, no bo co, mamy jakieś tam trzy punkty szybkiej podróży, czy tam cztery, już nie pamiętam dokładnie. No i właściwie, no co, no nic z nich nie wynika, możemy się teleportować tylko na górę, na dół, lewo i prawo mapy i to wszystko tak naprawdę. Nic więcej nie możemy robić. No i to takie trochę słabe, no, wydaje mi się, że... Ale ja dzisiaj hejtuję tą grę, znaczy hejtuję, no krytykuję, no ja, ja tam wiecie, ja hejterem nie jestem. Ja mówię tylko o tym, co jest, no nie wiem, no co mogło być zrobione po prostu lepiej, no. Okej, mamy handlarza, ale to w sumie nam niepotrzebne. Tak naprawdę. Nie wiem, na co tych pieniędzy wydawać. Możemy ewentualnie Aquilę ulepszyć, ale Aquila na razie jest nam niepotrzebna. Więc na razie nie będę na nią wydawać pieniędzy. Dobra, podejrzewam, że to...
Think we wouldn't come looking for you?
Co tam, Norris ma jakieś problemy?
Get out of here.
Oho. Dobra, chodźcie panowie.
Call yourself a soul.
A czemu oni w ogóle nie reagują na mnie? No, to, ten jeden twardziel was rozwalił <laughs> cały wasz oddział, ale dobra.
Enough! I have him!
Are you hurt?
Nothing that won't mend. Thank you, stranger.
What were they doing?
This lot was dragging me through the countryside trying to make an example of a deserter. Sorry now, who are you?
Connor. A deserter, you say?
Don't much agree with the fight, and uh, I love this country. So there you have it. The name's David Walston. My friends call me Big Dave. Might I ask where you live so I could repay the debt when I'm able? It might take us a while. Us smithies don't earn much coin these days.
Our community is not far from here, and we certainly could use the services of a smith. Would you consider plying your trade there?
Well, it would make repaying you a spot easier. Huh, I just might.
Aha, i teraz będziemy mieli jeszcze kowala, super. Dobra, ale moi drodzy, powiem, że poza nagraniem będę musiał chyba właśnie zobaczyć, ile jeszcze nam e, misji osadników zostało, bo strasznie długi wątek normalnie w tej grze, to jest jakby normalnie osobna fabuła totalnie. Dobra, duży Dave Kowal może wytwarzać zasoby wojenne i przedmioty użytkowe poziomu pierwszego. Okej, tak, na pograniczu widzę, że nie mam już w tym momencie nic do zrobienia. Ale Kowal, osada to na pewno e, będziemy mieli tego dużego Dave'a w domostwie Davenporta, pewnie tam będą dla niego jakieś misje. Zaraz jeszcze zobaczymy. Dobra, wejdźmy sobie na mapkę, tak, dokładnie. Dobra, moi drodzy, a następnymi misjami myślę, że e, zajmiemy się już jednak w odcinku kolejnym. Ja tam się może ewentualnie tepnę tylko. Dobra, i mówię, będę musiał sobie koniecznie sprawdzić na internecie, ile jeszcze, ile jeszcze tych misji osadników zostało, bo jest tego strasznie dużo, naprawdę. Będę musiał się jakoś tam zorientować, ile tego jeszcze mamy do zrobienia. Tak po prostu dla siebie, bo chciałbym wiedzieć, czy jeszcze, nie wiem, czy kiedy się będziemy mogli za fabułę zabrać. No ale dobra, moi drodzy, tutaj będziemy sobie ten odcinek kończyć. Mówię, w następnym zabierzemy się za tą misję i zobaczymy, co nam właściwie dalej jeszcze zostanie. Jeśli się wam podobało, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz i zobaczymy się jutro w kolejnym odcinku z Assassin's Creed trzy Remastered. Na razie!